No.
Siema wszystkim, z tej strony Ksen i Ciuras. I witamy w kolejnym odcinku na ekipie Gównorzut. Sorry, że...
Po pół roku.
No po pół roku, sorry, że tak długo, ale szkoła, ja mam jeszcze egzaminy i dużo jest rzeczy, nie, do roboty szkolnych, nie? Więc tak, dzisiaj jesteśmy w plazie, prawda?
Mhm.
Jesteśmy dzisiaj w plazie i jesteśmy w arcade'zie. Dokładnie dzisiaj jesteśmy w arcade'zie w plazie. Mamy żetony.
Po cztery razem.
4, ale sądzę, że możemy się tu fajnie wybawić.
No tak będzie zabawa.
Dobra, to najpierw Ciuras wybiera, co na co masz dzisiaj ochotę. Życzenia.
Na Subway Surfa chcę pójść.
Idziemy na Subway Surfers.
Dobra. Dobra, to najpierw moje Subway Surfer. Tylko nie patrzyłem, gdzie jest na żetony, nie?
Dawaj.
Ty.
Pokaż, jak grasz Subway Surfers. Na automacie.
Jak to zacząć? Tak, jak to tego, kocurek.
Dawaj.
Polubiony.
Szybko poszło. O! O!
Ja mam trzy życia, mam trzy.
O dobra, masz 3 życia. Dawaj.
Nie. Jest takie zrypane sterowanie.
A ty nie możesz guzikiem?
Nie.
A. Kurde.
Sterowanie jest zrypane. Ja nie jestem zły, na telefonie mam dobry wynik.
Dobra. Jak... Do jaki, to jaki ten wynik? Jak 1 na 10? Czy...
Na telefonie lepsze. Dałbym Subway Surfers 2 na 10. Ja nie umiem tym sterować.
Dobra. Słyszeliście opinię Ciurasa, według mnie też jego opinia też jest moją opinią. Więc tak, przechodzimy dalej. Siema, to znowu ja. To tak. Zdecydowałem, że będziemy teraz mieli to.
Minionki.
Minionki. Zobaczymy, jak nam się to uda. Epilepsy warning. Dobra. Zobaczmy.
A dawaj, po milion.
Po milion. Ja nie wiem, jak to działa.
No, wygrywasz tikety za to. Grube miliony za to zarabiasz.
Czy w końcu mi się uda wygrać coś? Jo!
Nie wiem, czy to są cztery. To jest najgorsze, co mogłeś trafić.
O, myślałem. A ja myślałem, że dostałem 250.
O, dziękuję.
Jasne.
Dobra.
Staliśmy.
Dostaliśmy prezent. To za moje uwierzenie w to, że dostałem 250, a to są moje etykiety.
I to masz swoje tikety. No i miodzie. I teraz na kolejne.
Subcia.
Dobra. Moje drugie, co ja sobie wybrałem, to jest kosz, bo lubię sport. Może nie widać po mnie.
To na pewno nie widać.
Dobra.
Dobra, lecisz.
Medium. Ja na easy nie będę grał.
No i dobrze. Pokaż, co umiesz.
Ale
Dobrze.
góra to było 10, nie było tak źle. Dwa tikety.
Nagrywasz?
Mhm.
Cześć, to znowu ja. Widzieliśmy dobre zagranie Ciurasa. To teraz tak. Znowu będziemy walczyć przeciwko siebie. Mam chociaż taką nadzieję. I jak to zrobimy? Prawdopodobnie będziecie widzieć nas, nasze ciała, nie nasze nogi, nie ekran. Będziecie widzieć nas prawdopodobnie. I to będzie nasza ostatnia minigierka i prawdopodobnie jeszcze skoczymy na jakiś mały test bubleti. Więc co? Dajemy czadu. Cześć. Dobra, to tak. Tu jest żetonik i zobaczmy, jak to pójdzie.
To jestem jeszcze gorszy od kosza. O Boże, nie wiem, to nie wiem.
大家好，现在由我来说明游戏操作方法。Top 的基本操作是利用脚踏板，另外，踏板相 似的
Po chińsku, nic nie rozumiem.
Ja też nic.
按键也可 使用。
Ja też nic nie rozumiem.
下面教你如何选择歌曲。
Prawdopodobnie nas nie słychać nawet.
看见两个蓝色踏板吗？利用左右踏板选择你想要的歌曲。选好歌曲后，踩中间黄色键就可以选择难度。
Dobra.
Weź.
才艺设计，选择相应的难度。
Jak to ja to... Nie, dawaj coś normalnego.
Dawaj to.
Dobra, już. Już niech leci to.
Dobra. Niech leci to, damy radę, damy radę.
Dobra, dawaj, nie, tak się wybiera chyba.
A. O.
Opa, opa, to jest K-pop, nie, ja nie słucham K-pop, nie znam.
O. Ja też nie znam. Dobra, mam nadzieję, że...
Nie wiem, czy ja muszę się ruszać w ogóle, nie?
Ja też nie wiem.
A, ja się nie muszę. <laughs>
Kurwa.
Ja się nie muszę ruszać.
Myślałem, że to będzie bardziej takie, wiesz.
Myślałem, że ustawimy na dwie osoby, nie?
No. Myślałem, no sorry, nie?
To ja kamerę zmienię. Czy zostawić już tak?
Ja nie umiem tańczyć na takim czymś.
Ja też nie umiem.
To jest za ciężka technologia dla mnie.
To...
Ej!
Ile tokenów za to?
D jak dupa. To jest dosłownie D jak dupa.
Koszy mi lepiej poszło chyba.
Tak.
Nie wiem, tak patrzę, ja miałem C chyba.
No.
Są tokeny za to czy nie? Jak nie ma tokenów, to trochę dupa.
A jest next stage. Tu jest next stage.
A, to... O, to są...
Chyba.
O kurwa, nie umiem wybierać w tej grze.
Też nie wiem, to wszystko po chińsku. Albo nie po chińsku, nie wiem.
Czy to było napisane N-word?
Nie wiem.
Okej. No dobra, no to pokazujemy dalej, nie? O, a ja się mylę. Nie patrzę.
To jest jakieś koreańskie disco.
No tak, no. Takie maszyny bardziej w Korei albo w Japonii. Kurna, to idzie szybciej. Ja te mordy, nie? Co to za jakieś disco, kurna, romantyczne?
Nie, to jest disco jakieś. Nie no, dobrze ci idzie, masz pełny pasek.
No, tym razem dobrze mi idzie, nie?
Teraz się skupia. Ma pełny pasek skubany. Ma tryhard.
Na trzeciej rundzie jak będzie, to robię tryharda, nie? Robię no miss challenge.
No.
Zobaczmy, jak mi poszło.
To chyba będzie A, albo...
Niech będzie A.
Co, i teraz tokeny będą?
No i jeszcze jest następny ten strzał. Że będzie.
O!
O!
O la la.
Dobra, czekaj. O! Dobra, znacznie mi teraz. Jest to Squid Game?
Co?
Ciekawe, czy jest to Squid Game.
Nie ma Squid Game raczej.
To mi się podoba.
No to wiesz.
Dajmy najcięższy.
Znaczy ja tutaj jakbym... Tutaj kiepska jest kamera, cię nie widać.
O, czekaj. Aha, to ten cofasz. Dobra. Dawaj na najcięższy idę.
Dobra.
Teraz zobaczymy. Słuchaj, weź kamerę tu.
Co? No.
Tam będziesz ten. Żebym zobaczył, czy mi się ten.
<laughs> Za ciężkie chyba.
A za ciężkie, nie? Kurwa, no nic nie mogą strzelić. Nie dam rady, nie.
Dasz radę. Mówiłem, dasz radę.
Dam radę.
Uwierz w siebie.
Bolą mnie nogi, wiesz.
A nie no, jak poszło ci git. Lepiej niż mi ci poszło.
Boże, te nogi.
<laughs>
Dzięki, jest.
Nie no, mi by lepiej nie poszło, nie?
Daf. Mam Dafiego.
No i elegancko. I teraz ile ticketów?
Dobre pytanie. Ciekawe, czy w ogóle tak daje tikety.
No weź kliknij na...
No przegrałem. Się zdarza.
Na ticket? Nie, nie ma ticketów chyba.
To później przetłumaczymy, damy wam po opisie, co to znaczy.
No, jest na dole napisane.
Damy wam w opisie.
Dobra, no to co? To trzeba wypłacić tikety.
Oczywiście, że tak.
Trzeba policzyć, ile ticketów nam wyjdzie.
Dobra, siema. Więc tak, to są nasze... O.
Najwięcej mamy od tego gościa, co nam dał na początku, na minionku.
Tak. Dziękuję bardzo, pozdrawiamy go. Nie wiem, jak się nazywa. To tak, mamy tu dwa.
Raczej nie obejrzy. Jest bardzo...
Mamy, o kurde.
Nasrało tych ticketów.
No. To co, dobra, mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tiketów.
Tutaj. To tu 20 razem z tym 20 tutaj.
18. No, czyli razem mamy 20.
Tutaj 4, oj, 24, 4, 5, 29 ticketów.
29 tiketów. No tak, pograliśmy w gierki, nie?
No.
Widzieliście, jak kinda tańczę. Szkoda, że nie z Ciurasem, ale no pierwszy raz tam byłem. I graliśmy.
Nie wygraliśmy prawie nic, dostaliśmy cukierka za starania.
No. To jest ten, tak, pan nam powiedział, że gratulujemy, dużo nie dostaniecie, ale macie pizza.
I z arcade'a to tyle.
No z arcade'a to tyle. Cześć, z tej strony Xen. I ponownie i Ciuras.
Mhm.
Jesteśmy po arcade'zie. Było dzisiaj bardzo fajnie według mnie. Spędziłem ponownie czas z Ciurasem i znowu wróciliśmy, tak jakby powiedzieć, na kanał. Mam nadzieję, że filmy będą wychodzić regularnie, bo lubię to robić. Montowanie jest moją pasją, jak i nagrywanie z moim najlepszym kolegą. Więc tak, jesteśmy na małej przerwie i mamy bubble tea. Ja mam, z czego coś tutaj, ananas, cytryna i kulki, podejrzewam chyba jagoda. Jeśli tak.
Okay. Ja mam zielone jabłko i kulki passion fruit, nie wiem, jak jest po polsku.
Ja bardzo lubię mieszać smaki i testować nowe kombinacje, więc tak, spróbujmy. Zielona herbatka czuć. Powiedziałbym, że bardzo dobre. Ja lubię bubble tea. Smaczna, zimna herbatka. Smaki bardzo fajne mi się dobrały. Kulki też. 10 na 10.
Dobra. Ja powiedziałem już, jakie jest moje. Też mam pod bazę z zielonej herbaty. Więc beż też miał to podobne. Te kulki... Bo ja powiem tak, ja piłem bubble tea tutaj, piłem lepsze kulki, ale zielona herbata jest całkiem dobra. Mi smakuje. Gdybym inne kulki sobie wybrał, to bym dał więcej. No, wybrałem z takie kulki, więc 8 na 10.